Cześć wszystkim, witajcie w nowym tutorialu. Dzisiaj będą to dwie wersje makijażu, takiego prostego, dziennego, takiego dla mnie, na swoim przykładzie. Pokażę Wam taki makijaż, który totalnie mi nie pasuje, który zniekształca moje oczy, zniekształca moją twarz, nie upiększa zupełnie. I drugi makijaż, który dopasowałam do siebie, w którym się najlepiej czuję, który uważam podkreśla moją urodę i sprawia, że naprawdę czuję się świetnie i to właśnie ma dobry makijaż sprawiać. Zawsze jestem z niego zadowolona. Już kwestia trwałości to już sobie ogarniałam, ale kwestia poprowadzenia linii, odpowiedniego jakby wygięcia danych <laughs> linii, odpowiedniego ułożenia tych linii, ułożenia cieni. Tak naprawdę będę wykonywać obydwa makijaże praktycznie tymi samymi kosmetykami, ale ta kwestia świadomości, samoświadomości, jak malować to oko i również twarz, no, sprawiają, że ten makijaż no, jest totalnie no, inny, różni się od siebie bardzo. I tak jest ze wszystkim, tak? Mamy dane narzędzia i możemy z nich zrobić wszystko. Możemy z nich <laughs> zrobić dobre i złe rzeczy, albo kilka dobrych, więc naprawdę tutaj opcji jest niezliczenie dużo. Akurat może ta opcja, w której ja się nie czuję, to może być dla Was dobra. Bo spójrzcie na przykład na Anię Rubik, ona ma duże takie wypukłe oczy i zazwyczaj maluje dolną powiekę, robi takie triki, które przymykają optycznie, zmniejszają to oko, gdzie u mnie się <laughs> totalnie nie sprawdzają, bo wyglądam ohydnie po prostu, <laughs> tak to nazwę. Więc może jeżeli macie podobne oczy do moich, podobną twarz do moich, to możecie z tego skorzystać bardziej, ale jeżeli nie, to musicie bardziej wykombinować, może właśnie spróbować coś zmienić, więc żeby już nie przedłużać, to spójrzcie na pierwszą wersję makijażu i potem spójrzcie na drugą wersję makijażu i no, ocenimy. Nakładam jasny, połyskujący cień, bo to jest to, co zazwyczaj no, używamy na co dzień. Jakiś jasny, może nie za jasny, nie chcę tutaj aż tak przesadzać znowuż tandetnie, tylko no po prostu zrobić to tak, żebyście to widziały nie w sposób <laughs> karykaturalny, tylko realny. Więc jakiś jaśniejszy brąz błyszczący i pomaluję też nim dolną powiekę. I teraz zrobię kreskę eyelinerem. Czy to robicie żelowym eyelinerem, czy kredką, czy w pisaku, jakimkolwiek. Pokażę Wam kształt oka, kształt tego eyelinera, w jaki sposób może zniekształcić wręcz oko. Maluję ją w taki sposób, że maluję ją od samego tej wewnętrznego kącika, pogrubiam ją na środku i zatrzymuję się w zewnętrznym kąciku. Jeszcze z tym jakby zakończeniem idącym trochę w dół.
I widzicie, jak te kreski okropnie wyglądają. Ja po prostu ich tak nienawidzę, że no, z ciężkim sercem na siebie w ogóle patrzę. No ale jeszcze bardziej się zmasakruję, nakładając czarną kredkę w linii wodnej. To już zupełnie zabójstwo dla oczu. Jest takie właśnie mylne... O, jeszcze sobie tak nałożyłam trochę dołem. To musi być tu też trochę ciemno. To jest takie właśnie mylne myślenie, że podkreślę oko. Dosłownie je podkreśliłam. Nie podkreśliłam swoją urodę, <laughs> tylko sobie podkreśliłam oko. I to nie ma nic wspólnego z upiększaniem tego oka. No ale dobra, będę mądra i trochę to rozetrę. I na koniec wytuszuję rzęsy tuszem. Wytuszuję i górne, i dolne, żeby to rozżabienie <laughs> oczu jeszcze bardziej zaakcentować. Czyli górne i dolne. I po zniekształceniu oczu czas sobie zniekształcić twarz i nałożę tylko i wyłącznie róż na środek policzków, czyli to, czego moja twarz nie lubi, nie wygląda zupełnie dobrze i tylko podkreśla kontury twarzy w zły sposób, podkreśla jej pucołowatość. No, jeżeli kładę podkład na twarz, to ona zatraca jakby te naturalne cienie, wszystko się rozjaśnia, jest białe, jakby białe tło i musimy dodać konturów, żeby twarz znowu została wymodelowana i nakładając tylko i wyłącznie róż na policzki, no to podkreślamy to, że mamy zarumienione policzki, ale nic więcej się nie dzieje na tej twarzy. Widzimy wszystkie tutaj od białego do białego, aż gdzie się linia włosów zaczyna, gdzie zaczyna być ciemniej. A jak mamy bronzer, no to wtedy ta linia tych cieni pojawia się wcześniej i skupiam uwagę tylko na środku twarzy. Dlatego, no zobaczycie, nałożę róż. Tutaj mam paletkę Makeup Revolution i nałożę ten róż tylko na środek policzków. I teraz chcę, żebyście się mi porządnie przyjrzeli, czy moje oczy są podkreślone w taki sposób, żeby pasowały do mojej twarzy, czy wyglądam w miarę atrakcyjnie, jakoś schludnie, ładnie, czy to jest makijaż elegancki, czy to jest makijaż podkreślający urodę, moją urodę. Nie sądzę. <laughs> Także teraz Wam pokażę wersję poprawną przy użyciu tych samych kosmetyków, tylko po prostu pociągnięcia innych linii. Czuję się bardzo szczęśliwa, mogąc to już wreszcie zmyć. Na szczęście to tylko makijaż. I teraz zamiast czarnej kredki na linii wodnej użyję cielistej. To od razu powiększy moje oko. Zneutralizuje zaczerwienienia.
A użycie eyelinera w moim przypadku wygląda następująco. Nigdy nie ciągnę kreski do wewnętrznego kącika. Moje oko tego nie lubi, bardzo to pomniejsza moje oko i zawsze zatrzymuję tą kreskę, albo nawet zaczynam tą kreskę od najcieńszej na środku powieki. Nie wygłupiam się i nie ciągnę jej dalej, bo po prostu moje oko tego nie lubi. Strasznie się zamyka, zniekształca, co widziałyście zresztą przed chwilą, dlatego maluję od środka po zewnętrznej. I jak już mijam tutaj to miejsce, gdzie to oko naturalnie się zakrzywia w dół, to wtedy zaczynam odbijać. Czyli od zewnętrznego kącika, czy pogrubiać. I teraz ciągnę sobie tą kreskę do góry. Kreski mam namalowane, tak wiem, są długie, ale ja właśnie takie lubię. W moim przypadku krótkie kreski nie sprawdzają się, ponieważ no, nic to nie robi, nie podnosi mi to oczu. Lubią się załamywać też w zewnętrznym kąciku, więc jak wyciągnę tą kreskę, pogrubię ją, to nie widać, że się cokolwiek załamuje, więc mijam ten obszar, gdzie ta powieka załamanie się znajduje. Przechodzę troszkę jeszcze dalej w kierunku brwi i od razu tam, gdzie jest kreska, tam jest moje oko, więc od razu wydają się większe. No i po prostu takie bardzo, bardzo lubię. Teraz wytuszuję rzęsy czarnym tuszem. No i dokleję połówki sztucznych rzęs. Jak mnie znacie, to wiecie, że ja mam tą manię doklejania tych połówek rzęs. Z tych samych powodów, dla których maluję taką długą kreskę, dlatego żeby tutaj było bardziej gęsto, bardziej ciemno, bardziej do góry, bo rzęsy stoją do góry, czyli da mi to samo co kreska, czyli bardziej zaakcentuje tą pracę kreski, zadanie kreski, czyli wyciągnie mi to oko do góry, podniesie, odświeży, zmniejszy też optycznie twarz, no bo im dalej tak, tym mniej tak <laughs> optycznie. No i doklejam. Tutaj mam akurat Ardell 318 i klej Lash Grip. I po oczach czas na twarz. Wcześniej używam tylko różu na środek twarzy, teraz użyję bronzera, czyli to, co moja twarz lubi, to, co lubi w sumie każda twarz, to wymodelowanie. I wymodelowanie kości policzkowych, no nie tyle zmienia, ale podkreśla nasze prawdziwe kontury. Troszkę oszukuje, troszkę wyszczupla, ale przede wszystkim podkreśla naszą twarz. I użyję mojego ostatnio ulubionego cienia jako rozświetlacza, numer 208 z Kiko.
I odrobineczkę tego cienia nałożę wewnętrzne kąciki. No i w tym makijażu moja pewność siebie podskoczyła o 100% i tak czuję się najlepiej. I tak naprawdę zostawiam to Wam do oceny, która wersja Wam się bardziej podoba. Ja nie mam co do tego żadnych wątpliwości, ale może w jakiś sposób to podpowie, co robicie może źle, może spojrzycie tak z daleka jeszcze raz, z dystansu na swój makijaż, może jest coś do poprawienia, może ta kreska może troszkę może być dłuższa, może nie malujmy tej dolnej powieki, może coś tam, wiecie, takie drobne rzeczy, które mogą się u Was sprawdzić, bo jedynie ja pokazuję to, co działa na mnie, na swoim przykładzie, bo innego w tej chwili nie mam. Więc jeżeli ten przykład Wam w czymś pomoże, to będę się bardzo z tego powodu cieszyć i oczywiście dajcie mi znać, czy to okazało się dla Was pomocne. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych tutorialach. Pozdrawiam, pa pa!